Do konsultujących się Państwa mamy 650 zł. Pas, tak, na pewno, ale na pewno, na pewno, na pewno, tak. Mamy 650 po raz pierwszy, a może ktoś inny z Państwa. Mamy 650 po raz drugi i ostatnia szansa, mamy 650 po raz trzeci, sprzedane. Wielkie, wielkie brawa. Wielkie brawa i oczywiście prosimy o kontakt z panią Anetą. Szanowni Państwo, no to w takim razie czas na obraz autorstwa Krystyny Stradomskiej przekazany przez prezesa Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach Jerzego Wątroby. Szanowni Państwo, piękny naprawdę obraz. Mamy 100 zł ceny wywoławczej. Czy ktoś da za ten piękny obraz więcej? Mamy 100 zł po raz pierwszy. Może ktoś, komu nie udało się ostatnio wylicytować. Ja tu patrzę, uśmiałem się do Państwa, bo wielu Państwa na pewno kocha sztukę. Zobaczcie, piękny obraz olejny, cudowny. 100 zł, 100 zł, chciałem powiedzieć 200? 200 zł mam, 200 zł za obraz, szanowni Państwo, 200 zł. Pokażcie, kochany obraz jeszcze tutaj do Państwa, tak, niech zobaczą, tak, szanowni Państwo, oglądajcie ten piękny obraz. Mamy 200 zł po raz pierwszy. Czy ktoś da więcej? Mamy 200 zł. 200 zł po raz drugi. Czy ktoś postawi na sztukę? Czy postawimy na sztukę? Czy będziemy wspierać lokalną sztukę? Szanowni